Proszę się ładnie nam przedstawić tutaj milionom słuchaczy, tak?
I słuchacze tylko to radio jest, a ja myślałem, że...
Tak.
<laughs>
Dobra, trochę coś tam wideo też jest, okej.
Okej, Mariusz Rutka, prezes zarządu firmy RCI, Regionalne Centrum Innowacji.
O, z czym przyjechaliście?
Przyjechaliśmy z różnymi rozwiązaniami, jeżeli chodzi o systemy grzewcze. I między innymi jest to folia grzewcza, są to panele grzewcze, jest to naszej produkcji kocioł anodowy i również pompa IGLU. Jesteśmy generalnym dystrybutorem na Polskę i właśnie bardzo mocno w tej chwili szerzymy czy propagujemy to rozwiązanie. Dlaczego akurat to rozwiązanie? Bo jest, jak widać, właśnie
Co je wyróżnia tutaj wśród tych wszystkich producentów, którzy przyjechali?
chciałem zauważyć, że na tych targach, jak przejdziecie i pozwiedzacie, nie znajdziecie drugiej pompy geotermalnej. To nie jest nowe urządzenie.
Co to jest pompa geotermalna?
Właśnie, pompa geotermalna funkcjonuje na świecie już chyba z 20 lat, albo może i więcej. Pomysł wziął się stąd, że wykorzystuje się tutaj na pozyskanie ciepła ciepło ziemi i im głębiej, tym cieplej, prawda? Więc to ciepło właśnie pozyskujemy. My korzystamy tak naprawdę z płytkich odwiertów, bo to są odwierty do 100 metrów. Ewentualnie może być to tak zwane, bo to jest tak zwane właśnie dolne źródło. To dolne źródło może być również położone w poziomie, na głębokości 1,5 metra. Bo to już wystarcza ta głębokość tak naprawdę do wykorzystywania stałej temperatury Ziemi. I teraz, jak mamy tą stałą temperaturę ciepła Ziemi między 5 a 8 stopni, to ta temperatura służy nam do tego, żeby czynnik, który jest w tej pompie, który jest czynnik, to tutaj jest, no to jest freon, który jest sprężarka, która przetwarza, robi, znaczy uzyskuje temperaturę około minus 15 stopni i chodzi o to, żeby ten czynnik po prostu dogrzać, żeby on znowu był cieplejszy, znowu przy procesie rozprężania uwolnić ciepło.
A co to za czynnik?
W związku z powyższym te minus 15 stopni jest ogrzewane na wymienniku ciepła. Glikol, który, no trochę chaotycznie mówię, ale glikol, który jest...
Oni są już przyzwyczajeni do tego, ja do nich mówię zazwyczaj, to też tak jest.
Tak, bo to tak tysiące myśli, tak teraz i glikol, który krąży w układzie dolnego źródła, jest dogrzewany właśnie do tych 8 stopni, dostarczany do pompy na ten wymiennik i tam z kolei jest to ten freon dogrzewany właśnie do tej temperatury około 2 stopni.
Czyli jest odbierane ciepło z gruntu i przekierowywane do układu freonowego, tak?
Tak, dokładnie. To jest ta różnica pomiędzy urządzeniem Pompy geotermalnej od pompy powietrze-woda. Bo w pompie powietrze-woda też mamy tak zwane dolne źródło, tylko to dolne źródło nie jest zakopane, tylko jest na zewnątrz domu, taki duży wiatrak jest, prawda? I te ciepło jest odzyskiwane jakby z powietrza.
Okej, i to jest lepsze rozwiązanie?
Tak, tutaj staram się nie mówić, że coś jest gorsze, coś jest lepsze, ale to jest zdecydowanie efektywniejsze, dlatego że powietrze, które mamy na zewnątrz, w okresie zimowym spada nam temperatura poniżej 4 stopni i w tym momencie tak naprawdę nie ma już co dogrzewać właśnie tego freonu w pompie powietrze woda.
Woda.
Natomiast, no i tam po prostu musi się czynnik dogrzany elektrycznie, czyli grzałka się włącza i dogrzewa. Czyli tutaj jak grzałka w momencie, kiedy się włącza, to COP tak naprawdę spada nam do 0, do 1,0, prawda? No bo to jest normalne ogrzewanie elektryczne. Natomiast tu nawet możemy mieć minus 50 stopni na zewnątrz, w ziemi dalej mamy te 8 stopni. Tu się nic nie zmienia. Czyli te nasze COP, które tu jest, a właściwie SCOP, jest stabilne przez cały rok, prawda? I ono tutaj na naszej pompie wynosi między 5,4 do 5,8 w zależności od mocy pompy.
Czyli wysoko.
Tak.
Okej, ale mówiliśmy tutaj na początku, że to jest pompa geotermalna.
Tak.
Czy to jest to samo, co pompa gruntowa, czy nie?
Tak, to jest kilka nazw tak naprawdę, bo to jest <laughs> bomba. To jest pompa solankowa, to jest pompa właśnie gruntowa, geotermalna. To wszystko to jest tak naprawdę to samo. Chodzi o to, że te dolne źródło mamy zakopane w ziemi.
Okej, z czym jeszcze przyjechaliście na targi? I dlaczego warto się tym zainteresować? Mamy czasy, że tak powiem, niepewne.
Właśnie, bo tak,
Rynek energetyczny jest jaki jest.
tak, tak, wszystko jest drogie.
Wszystko jest drogie.
Rzeczywiście, jeżeli chodzi o koszty, to jeszcze skończę tylko, jeżeli chodzi o tą pompę. No nie powiem, że są najtańsze w Polsce, ale tak dla wyobraźni najmniejsza pompa, 5 kW, która ogrzeje nam dom do 120 gdzieś metrów kwadratowych. Oczywiście mówimy o nowym budownictwie, bo to też trzeba zaznaczyć. Zresztą dobieramy zawsze pompy w zależności właśnie od rodzaju budynku, jak on jest docieplony i tak dalej, więc to obliczamy na miejscu. Ale mówimy, żeby oprzeć chociaż jakiś przykład dać, to budynek nowy, zgodnie z normą WT 2021 wybudowany, 5 kW maksymalnie do 120 metrów, to jest koszt około 52 tysięcy z odwiertami, z przyłączeniem, no wszystko na gotowo. Więc nie są to już takie koszty jak kiedyś
Okej.
gdzie zaczynały się te koszty od 80-100 tysięcy, prawda?
Kończąc temat pompy ciepła, z którą tutaj przyjechaliście, w jakich mocach jest dostępna?
Tak. Właśnie, bardzo dobre pytanie. Pompa jest dla domów jednorodzinnych, ale również mamy pompy przemysłowe. Od 5 kW do 240 kW takie pompy mamy dzisiaj produkowane.
Ok, i kolejne pytanie, jeżeli chodzi o zakres temperatur, to wiemy tak, dolne źródło mamy stabilne, ale jeżeli chodzi o odbiorniki, czy ta pompa jest dedykowana bardziej do podłogówki, do grzejników, czy nie ma za bardzo to znaczenia?
Tak, to jeżeli chodzi o pompy ciepła generalne, one są dedykowane do podłogówki, bo tam jest niska temperatura i one najbardziej sprawne są w temperaturach 30-35 stopni. Natomiast nasza pompa ma zakres do 60 stopni, więc też radzi sobie ze zwykłymi grzejnikami. Wiadomo, że najlepszym rozwiązaniem, jeśli już mamy grzejnik, a nie podłogówkę, to żeby to był grzejnik niskotemperaturowy.
Czyli do 45 stopni na przykład, żeby było przy minus 20 i wtedy będzie najefektywniej energetycznie.
Tak jest. Tak jest. Najbardziej efektywniejszy. Dokładnie.
Ok, i co jeszcze? Maty grzewcze.
Bardzo ważny element, o którym zapominamy, to też druga funkcja, chłodzenie.
Aha,
Aha. Pompy powietrze-woda też mają chłodzenie. Tylko że w chłodzeniu bierze udział cały czas sprężarka, czyli pobieramy prąd mniej więcej podobny proces, tylko odwrócony przy grzaniu, prawda? Natomiast nasza pompa nie używa sprężarki w ogóle do chłodzenia.
czyli free cooling, tak?
Tak jest, chodzi tylko pompa obiegowa i wykorzystuje to ciepło. To jest ciepło w sumie.
Oddaje ciepło do gruntu, tak?
Tak jest, to ciepło, które potrzebujemy, wykorzystuje z gruntu. Więc tak naprawdę my się śmiejemy, że ogrzewanie, jak nasz klient kupuje taką pompę ciepła, to ogrzewanie ma za złotówkę. Przysłowiową, prawda? No bo to chodzi tylko pompa obiegowa, jej moc jest 90 W, więc ona naprawdę nie zużyje wiele energii w lecie do chłodzenia. No i oczywiście mamy wersję również troszkę wyższą, taką gdzieś, gdzie mamy jeszcze zintegrowany system zbiornika wodnego 200 litrów. Czyli i to jest przeznaczone też dla domów jednorodzinnych, czyli w zakresach od 5 do 16 kW.
Okej. Dobra.
Jak już kończąc ten temat, mamy jeszcze pompę 18 kW inwerter.
No.
To już taka końcówka, żeby już powiedzieć, to jest on-off.
A ta pompa jest jaka? Typu on-off, tak? Okej.
To jest on-off, a tamta 18 jest inwerter, czyli dobiera, różnica jest tylko taka, że dobiera po prostu moc do potrzeb w danym momencie. Czyli nie działa na zasadzie pełna moc 0, pełna moc 0, tylko dobiera tą moc taką, jaka jest potrzebna w odpowiednim.
A która jest lepsza?
Znaczy, tu nie ma co mówić, że jest lepsza. Po prostu to jest Do specyficznych rozwiązań.
Ja po prostu wyprzedzam pytania, które będą w komentarzach.
Tak, dobrze.
<laughs>
Ale tutaj ja nie w ten sposób patrzę, bo jeżeli mamy dom 100-200 metrów, no to nie potrzebujemy 18 kW. Więc nie ma sensu też brać taką, nawet z inwerterem takiej pompy, której nie wykorzystamy mocowo, prawda? No i kosztowo to też to ma odbicie w kosztach. Więc tutaj to urządzenie dajemy w specyficznych sytuacjach. Na przykład mamy dom, który potrzebuje 18 kW, ale część tego domu to jest wynajmowane pokoje albo jakaś tam agroturystyka. I wiadomo, że wtedy klient nie potrzebuje całej mocy przez cały czas.
Czyli mamy inwerterową, płynnie regulowaną i wtedy jest w stanie oszczędności jakieś, jeżeli mamy niższe zapotrzebowanie i jest ona się w stanie dostosować.
Tak. To ona wtedy schodzi sobie z mocą i po prostu używa mniejszą moc, bo on grzeje tylko na przykład dom czy mieszkanie właściciela.
Dobrze, a teraz temat, od którego nie uciekniemy, <laughs> czyli cały czas staram się wbić. Folię na podczerwień.
Folię.
Czy to się opłaca? Bo to jest grzanie w 100% prądem.
Tak.
Nad czym to przewaga jest, nie wiem, w stosunku do grzejnika jakiegoś elektrycznego.
Powiem tak. Odpowiedź taka jest, moje biuro jest całe w foliach. To na pytanie, czy to się opłaca. To się wciąż opłaca. Oczywiście najważniejszym elementem dzisiaj to jest dom energooszczędny, czyli taki dom, który zatrzymuje jak największą ilość ciepła. I to jest bardzo ważnym elementem, tak? Jeżeli mamy taki dom zgodnie wybudowany z WT21 i mamy i też dom, który nie ma 500 metrów, tylko mówimy o domach do 150 metrów, to miałbym wybierać pomiędzy inwestycją w pompę ciepła na przykład, a folią grzewczą, to powiem tak, to zaproponowałbym klientowi folię grzewczą, bo relatywnie koszty nakładowe, inwestycyjne, tak jest, powodują to, że w takich mniejszych domach lepiej sprawdzają się folie grzewcze.
Inwestycyjne, tak?
Folie grzewcze mają takie też zalety, których nie mają urządzenia centralnego systemu grzewczego, bo one są tak naprawdę decentralne. Czyli co to oznacza? Zacznę od najgorszej rzeczy, od awarii. Jak cokolwiek się zepsuje w takim urządzeniu centralnym ogrzewania, no to cały dom jest bez ciepła, póki nie przyjedzie serwis, nie naprawi, nie uruchomi.
Bo cieknie jedna rurka.
Na przykład. Jeżeli chodzi o folię, jeżeli też może się tu coś wydarzyć, ale nie działa nam jedno pomieszczenie, dlatego że każde pomieszczenie jest osobno podłączane do instalacji elektrycznej, oczujnikowane i sterowane. Więc tu mamy ten komfort sytuacji kryzysowej, gdzie coś się zadzieje, to tak naprawdę cały dom nam pracuje, nie działa nam tylko jedno pomieszczenie i czekamy na serwis oczywiście.
To jest taki jedna sytuacja, która może być dotkliwa. Druga rzecz to jest taka, że możemy w pełni zarządzać ciepłem w naszym domu. To jest też bardzo istotna rzecz. To znaczy, ja podam przykład. Mamy budynek 140 m2 i o godzinie 8 rano z tego budynku wychodzi mama, tata, dziecko, dziecko. Wszyscy idą albo do pracy, albo do szkoły, albo do przedszkola. Budynek stoi pusty. Pytanie, po co to grzać? Na poziomie 21-22 stopni. Można zaprogramować system w taki sposób, że dajemy temperaturę graniczną 19, co oznacza, że system się w całym budynku wyłącza i nie pobieramy energii elektrycznej. Po 8 godzinach, gdy rodzina wraca do domu, pół godziny przed włączeniem system się włączy i właściwie jeżeli jest to system sufitowy, to po 20 minutach mamy takie odczuwanie ciepła jak przy 21 stopniach. Chociaż powietrze może być oczywiście niższe, może mieć niższą temperaturę, ale odczuwalność będzie na poziomie 21-22.
Okej, czyli jest szybkość reakcji. Mhm. Czyli to jest też rozbieżność między nagrzewaniem powietrza a wypromieniowaniem energii, tak?
Tak, tu w foliach grzewczych ogrzewanie, nie ogrzewanie, przepraszam, tylko powietrze jest ogrzane na samym końcu, czyli odwrotnie niż na przykład przy zwykłym, tradycyjnym ogrzewaniu konwekcyjnym, czyli grzejnikowym, tak?
Przez folię.
Kolejny przykład to są dom zazwyczaj jest podzielony na tak zwaną część publiczną i część intymną, czyli sypialnię, prawda? Te sypialnie, z tych sypialni korzystamy 8 godzin dziennie w ciągu dnia. To tak naprawdę te sypialnie też mogą być ogrzewane o wiele niższych parametrach, oczywiście, tylko w tych godzinach, których my potrzebujemy, co powoduje, to wszystko wpływa na całokształt zużycia energii elektrycznej.
Cały czas wyłączone, no.
Każda nasza instalacja, mamy ponad 200 instalacji na Śląsku i w Małopolsce, jest zakończona sublicznikiem. My każdemu klientowi wyliczamy, ile on zużyje maksymalnie energii elektrycznej na ogrzewanie. Nie mieliśmy z tego tytułu jeszcze reklamacji.
No dobra, a teraz porównanie kosztów, nie mówię inwestycyjnych, tylko kosztów eksploatacyjnych, powiedzmy w takim małym budynku, pompa gruntowa do, powiedzmy, do tych no, folii grzewczych, a na przykład do 1 do 1 źródeł elektrycznych, czyli na przykład grzejniki takie konwekcyjne, elektryczne.
Mhm.
Macie takie dane mniej więcej jak to wygląda? Czy to jest duże rozbieżności, czy jak to wygląda?
To znaczy tak, jeżeli chodzi o grzejniki elektryczne, konwekcyjne, one będą najdroższym rozwiązaniem, najtańszym w inwestycyjnym, ale najdroższym, jeżeli chodzi o używanie, zużycie energii elektrycznej.
Dokładnie.
Dlaczego? Dlatego, że grzejnik elektryczny zazwyczaj to jest moc między 1500 a 2000 W, I on musi za każdym razem grzać całą kubaturę powietrza. Powietrze lżejsze zawsze ułoży nam się w taki sposób, że ono będzie najcieplej, będziemy mieć pod sufitem, czyli tam, gdzie go nie potrzebujemy, a najchłodniej tam, gdzie go potrzebujemy, czyli w nogach.
Czyli przy podłodze.
Tak jest. Więc ono z tej choćby racji zużyje najwięcej energii elektrycznej. Mówimy o odczuciu, bo to nie chodzi o utrzymanie nawet temperatury budynku, ale chodzi też o odczucie
Komfort termiczny.
i komfort odczucia, tak jest. Natomiast jeżeli chodzi o folię grzewczą, no weźmy sobie tak 150 metrów kwadratowych budynek.
Nie chodzi mi o dokładne liczby, tylko dla klientów, którzy się zastanawiają właśnie, czy iść w stronę, mają nowy budynek energooszczędny, czy iść w stronę folii, czy iść w stronę pompy ciepła i wydać dużo kasy na tą inwestycję.
Mhm.
Czy to jest rozbieżność taka, że w jednym przypadku porównując koszty eksploatacji pompy ciepła potem a folii grzewczych, czy to jest, nie wiem, 2-3 razy drożej, czy to jest półtorej, czy jak to wygląda? Mniej więcej.
No właśnie, to jeżeli weźmiemy, to ma znaczenie, jaki to jest budynek. Dlatego mówimy, że tak do...
Mówimy nowy budynek, te 120 metrów.
Tak, ja wiem, ale mówię o właśnie wielkości, prawda? Bo dlatego mówimy, że jeżeli klient myśli dzisiaj o ogrzewaniu i ma budynek do 150 metrów, to poszedłbym w kierunku zdecydowanie folii grzewczych. A jeżeli ma większy budynek, czyli 150 i więcej, to zainwestowałbym już w pompę, geotermalną pompę, tak? Dlaczego? Dlatego, że właśnie użytkowanie tych dwóch urządzeń w pewnym momencie przestaje się opłacać, tak? Czyli jakby ten nakład finansowy, który mamy związany z większym budynkiem, on się szybciej zwróci, ponieważ te zużycie energii w tak dużym budynku będzie przekładał się na nasze rachunki, po prostu. Dlatego przykład może jakiś. Jeżeli mamy dom, załóżmy 150 metrów kwadratowych, to on zużyje na foliach maksymalnie w okolicach 6000 kWh. Mniej więcej oczywiście, my to zawsze wyliczamy dokładnie, ale to tak, żeby zobrazować. Czyli mniej więcej 6000 kWh. Natomiast jeżeli mamy budynek 300 metrów, no to razy dwa możemy przeliczyć, że to będzie około 12 tysięcy kWh.
No dobra, a pompa ciepła w porównaniu?
A pompa ciepła przy 300 metrach zużyje nam w okolicach 2000 kWh.
No dobra, dla tego samego referencyjnego budynku, czyli 150 metrów, to możemy liczyć, że ile to będzie kilowatogodzin?
W 150 metrów kwadratowych, tak?
Tak jest.
No to będzie około 1000 kWh w ciągu roku.
Ok. Czyli liczymy, że sprawność, ten stop będzie w okolicach 6 i mniej więcej tak to będzie wyglądało.
Tak. Tak, mniej więcej.
To teraz na koniec
Ja jeszcze tylko słowo, chyba mi uciekła już myśl, bo coś chciałem właśnie dodać a propos właśnie ogrzewania. Trzeba pamiętać jeszcze o jednej rzeczy przy wyborze systemów grzewczych, że klienci, którzy wybiorą pompę ciepła, geotermalną pompę ciepła, jest program w tej chwili uruchomiony od kwietnia Moje Ciepło i tam jest dofinansowanie do 21 tysięcy. No realnie mówmy, bo to użytkownicy też mogą sobie sprawdzić, do 15, bo te 21 jest dla dużych rodzin. To jest taki dodatkowy bonus do tego, żeby ta inwestycja jeszcze szybciej się zwróciła.
Czyli zwrotu jest więcej niż na powietrzne pompy, tak?
Tak. A, już wiem, przypomniało mi się. Proszę Państwa, to ja tylko jeszcze ostatni przykład a propos pompa geotermalna vs pompa powietrzna. Mamy parę realizacji z deweloperami tutaj na Śląsku. To są głównie takie osiedla domków 120-150 metrów kwadratowych. I część tych klientów, tak się dogadaliśmy z tym deweloperem, mieli do wyboru folie grzewcze lub pompy powietrze, woda. No i wybrali część klientów, jak to klienci, część wybrała pompy powietrze, woda, część wybrała nasze folie grzewcze. I po roku klient, który do nas trafił, bo też robiliśmy mu fotowoltaikę, chciał powiększyć tą fotowoltaikę, no to naturalną rzeczą było, zapytałem się go, no dobrze, a jak tam rachunki? Czy to, co policzyliśmy, czy to się sprawdziło, bo ma sublicznik, może sprawdzić. Mówi tak, nie przekroczyłem tej kwoty, także jestem zadowolony, super. Ale powiem panu coś więcej. Ja mówię, no słucham. Była u mnie koleżanka, sąsiadka. I ja mówię, no i jak tam, Eliza, ile zużyłaś tego prądu? No bo chyba połowę tego, co ja, prawda? Okazało się, że zużyli prawie tyle samo prądu, co oni na foliach grzewczych. I to jest taka ciekawostka.
Czyli macie takie, że tak powiem, przykłady z życia wzięte i coś takiego jest.
Tak, to są takie... Dokładnie.
Ja na koniec mam tutaj taki kołczan chwały. Tutaj są trudne pytania.
<laughs>
Nazywamy to ubuchami klimatyzacji Katowice, bo takie pytania...
To moment, od trudnych pytań zawołam żonę może. <laughs>
Nie, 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 nie! Takie pytania dostajemy od klientów. Proszę sobie karteczkę wylosować jedną.
Dobra. Mam sobie coś tam wylosować, tak? O ja cię, ale tego macie dużo tu.
Dokładnie. Naprodukowane. Proszę rozwinąć, przeczytać i odpowiedzieć.
Same ciężkie pytania.
Ja nie pomagam.
Dobrze, no zobaczymy, no.
Ile to pożyje? Powtórzyło nam się pytanie, ale okej.
A, ile pożyje?
Ile to pożyje, panie?
To na szczęście nie trudne pytanie. <laughs> Chociaż ja uważam, że nie ma trudnych, trudnych pytań. Takie pompy najstarsze, jakie mamy, znaczy nie w ogóle gruntowe, tak? Ja nie mówię, że akurat IGLU. IGLU w ogóle najstarsza pompa ma 15 lat i wciąż pracuje. Natomiast nie tak dawno klient do nas też trafił, bo chciał wymienić właśnie pompę ciepła i mają już 20 lat.
Czyli spokojnie 20 lat można zakładać, że bezproblemowo.
Te pompy, i to jest kolejny też, tak, to jest pomp, znaczy wiadomo, każde urządzenie jest robione przez człowieka i może się zepsuć. Tutaj gwarancji takiej nie damy, że się nie zepsuje. Natomiast pracują one poprzez to, że mają stabilną pracę przez właśnie dolne źródło. Dzięki temu właśnie długo pracują w miarę bezawaryjnie. Nie tak jak w przypadku pompy powietrze-woda, które te czynniki zewnętrzne ma bardzo zróżnicowane, prawda? To ma znaczenie, to wpływa bardzo mocno na całe urządzenie i na jego żywotność.
Dobra, dziękuję bardzo, my lecimy dalej, a zainteresowanych zapraszamy, na dole macie link do tego wystawcy.
Dzięki.